Oczywiście tak, że Ruch Narodowy, jeżeli będzie w Sejmie, to będzie jedna z pierwszych ustaw, którą wniesie pod obrady. Yy, czyli u, ułatwienie dostępu do broni dla osób normalnych, niekaranych, prawda? To tak. I ja na wielu spotkaniach, już nie teraz, ale od dawna mówię jasno, że Polakom trzeba przywrócić możliwość obrony, nie tylko z oczywistych względów, że, że no może, może być wojna i Polacy muszą się ewentualnie szykować do jakiegoś rodzaju oporu na swojej ziemi, czyli jakiejś tam partyzantki. Ale to jest fundamentalne prawo człowieka do tego, żeby czuć się bezpiecznie. Państwo, które odbiera własnym obywatelom broń, to jest państwo bandyckie, totalitarne, które boi się własnych obywateli. A czemu się boi? Bo wie, że jest ich wrogiem, a państwo nie może być wrogiem swoich obywateli. Oczywiście ja zrobię wszystko, żeby Polacy mieli ułatwiony dostęp do broni.
Jestem zwolennikiem powszechnego, ale dobrowolnego szkolenia jak największej ilości młodych Polek i Polaków w zakresie obronności. Strzelnice powinny być dostępne. Młodzi ludzie powinni mieć możliwość korzystania z zajęć wojskowych, survivalowych i innych. Musimy odbudować obronę terytorial, terytorialną kraju. Będę wspierał wszelkie inicjatywy organizacji, które chcą upowszechnić dostęp uczciwych i normalnych Polaków do broni. Mówię jasno. To komuniści pierwsi rozbroili Polaków w ich historii. Czego ta władza się boi? Nas? Uczciwa władza nie musi bać się własnych obywateli. Polacy znowu będą narodem żołnierzy. Obiecuję to.